Kiedy otwierałam kawiarnię przed siedmioma laty, w ogóle nie umiałam piec. Ale uznałam, że jeżeli prowadzi się własną firmę, należy stworzyć własny produkt, który przyciągnie gości i który sprawi, że to miejsce będzie niepowtarzalne. Krok po kroku zaczęłam uczyć się wypieków, oczywiście z internetu. Kilka lat po tych moich własnych próbach zdecydowałam się zaryzykować i upiekłam tort bezowy, tak zwany dacquoise. Przepis pochodzi z Francji, z południa Francji. Gościom bardzo posmakował ten mój tort. Przypieczętowaniem sukcesu, można powiedzieć, było pierwsze miejsce na festiwalu Ciasta i Kawy w Jedlinie Zdroju. Od tej pory zawsze w ofercie mamy tort bezowy. Przyciąga on swoich wiernych klientów.